Siemaneczko, z tej strony Wazzi. W tym odcinku będziemy wykonywać zadania tygodnia, który to jest tydzień chyba dwunasty, dwunastego tygodnia.
Jedenasty.
Pierwsze zadanie oczywiście takie jak zawsze, czyli odbierz rozkazy od Slone z budki telefonicznej. Póki jeszcze mam waszą uwagę, chciałem ogłosić giveaway dla osób wspierających oraz dla tych, którzy jeszcze nie wspierają, a mają taką możliwość. Wszystko, co musicie zrobić, to pozostawić lajka, komentarz pod tym filmem o treści WazziGaming oraz wpisać w sklepie kod twórcy WazziGaming. W następnym tygodniu spośród wszystkich komentarzy pod tym filmem z zadaniami legendarnymi oraz zadaniami epickimi wylosuję jedną osobę i przekażę jej gifta, emotkę.
Pokojowe rozwiązania to nadal opcja, ale nie spodziewaj się wiele. Musimy przygotować się na najgorsze. Naprawdę najgorsze. U R ma plan kontrataku, ale uważam, że jest już spalony. Razem stworzymy zapasowy plan. Zacznijmy od testów broni. Ja zajmę się pracą na tyłach.
Okej, czyli zaczynamy od testu broni. No to przechodzimy do kolejnej giereczki. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Następnym zadaniem do wykonania jest stworzenie broni przy użyciu nanitów obcych. Aby to wykonać, możecie wylądować sobie na jednym z porywaczy i liczyć na to, że znajdziecie tam nanita, bo zawsze tam jakaś szansa na zebranie jego jest. Albo dać się po prostu porwać, pootwierać pełno skrzynek i tam już powinno wam na bank wypaść ten nanit obcych. Jeszcze spróbuję tutaj na tym statku wylądować, zobaczymy, żeby mi nie zbagowało. Dobra, broń obcych jest, ale nanita żadnego nie widzę. Wy widzicie?
Nie.
Nie ma.
Dobra, to lądujemy na dole. O, zaczyna się wielkie porywanie.
O nie, widzę... Gdzie on jest? No, porwało mnie. Nie zdążyłem zabić tego. Dobra, to musimy znaleźć trzy nanity. A, udało się. No i gites.
Co się wydało?
Myślałem, że porwie po prostu zamiast siebie jakiegoś innego gościa.
A. Nie wierzę, spadnę. A, co?
Widać zawodowiec.
Jakaś nie umiem. Nogi połamane.
O, jak poleciał tutaj ktoś. Otchłań.
O, mam kulę.
Ja zbieram te zegarki.
To ja mogę kulę zebrać.
No, niestety spadłem. No, to jeszcze nie zleciała. No, znowu nie udało się.
Mamy legendarny. Dwa kule.
Już mamy cztery gwiazdki. Nieźle. Pięć. Trzy nanity.
Mamy już dwa.
Masz dwa?
Ani jednego.
Jest, mam, mam, mam jednego.
To mamy trzy już.
Dobra, mam. Mam drugiego. Mam dwa nanity. Co mamy wszystkie trzy.
No dawaj się lądujemy. Aha, chce się na bazie U R. No okej.
Bo jest najwyżej.
No tak.
Trzeba coś z tego... Dobra, mogę przerobić chyba karabin.
P M... jest- Na pewno P M się da.
Dobra, kto nie ma, zapraszam do mnie.
Ja mam. Wyrzuciłem jednego.
No i zadanie wykonane. Przechodzimy do następnego. Trzecie zadanie polega na zniszczeniu manekinów ćwiczebnych z broni U R. Ja tutaj wybrałem miejscówkę kukurydzianego kompleksu, a później będę lecieć w stronę karkołomnego kina. Chociaż być może tutaj na wyrwie będzie coś bliżej. Może jednak nie. Zniknął mi ten strażnik U R, on gdzieś tutaj był na tej wyrwie.
Tutaj?
No. Czy ma tam jakąś szansę?
Tam tylko podczas eventu było. Nie to.
A, dobra. Nam pilnował wtedy.
Tak. Jak było to U F O takie.
To już wszystko jasne. No. No i proszę, już mam snajpereczkę. Nawet nie musiałem do końca lecieć na ten kukurydziany kompleks. O, ktoś tutaj leci. Kolejny, no nie, no. Kolego. Okej. I są manekiny ćwiczebne. Coś się stanie, jak ich zeskanuję? Nic. Pierwszy. Drugi. Czemu takie bronie nie mogą mi lecieć na arenach? Właśnie dostałem legendarnego upiora.
Bo na arenach zmniejszony drop.
Hmm, dlatego. No i misja wykonana.
No to lecimy do misji numer cztery. Kolejnym zadaniem do wykonania jest poszukanie książek o wybuchach. Książki o wybuchach możemy znaleźć w Kocim Kąciku, Paskudnej Przystani oraz Kurzących Kominach. No ja tutaj mam piękny lot, chyba się rozbiję zaraz tą skarpę. Pewnie na stacji benzynowej, na stojaku będzie, na bank. Książeczka. Co to za wilki?
Tu jest.
Już macie? O, proszę książkę. Gdzie jest książka? Na śmietniku. I o ile dobrze pamiętam, tam był jakiś kubek chyba, czy tam kocia karma. Więc no tutaj zmienili tylko przedmiot. Druga na stacji. Obok. Obok śmietnika, no tak. No, czemu nie? No i przechodzimy do przedostatniego zadania legendarnego tygodnia dwunastego. Przedostatnim zadaniem jest rozstawienie skanerów w biomie obcych. Jak widać, my tutaj lecimy już na przyjemny park. Dosyć sentymentalna miejscówka. A oprócz tego dwa biomy obcych są obok siebie. Więc kwestia, czy wypatrzymy. Z wysoka tutaj. O, jest jeden. Proszę bardzo. Jaki stojak. No, całkiem w porze, spoko. Tak oto on się prezentuje. Biom obcych. A drugi znajdziemy gdzieś na tej strefie skażenia. No, czyli one wszędzie są, na każdej strefie skażenia niemalże.
No, no to wychodzi.
Uwaga na pasożyty obcych. I... O, tu do nas nawala.
Ja. Aha.
Prankster jeden, no.
Jest drugi skaner. No i przechodzimy do ostatniego zadania tygodnia dwunastego. No i pozostał nam ostatni legendarny quest do wykonania. Zbierz trzy urządzenia obcych, a następnie aktywuj przeciwdziałacz pod kukurydzianym kompleksem. No dobra. Mam nadzieję, że to zadziała, lądując tutaj w kukurydzianym od razu. Gdzie on jest?
Może być w piwnicy.
No jest pode mną.
A, jest marker, no.
No to się na końcu robi.
No.
A, to jest miejscówka na końcu.
Nie, niestety, tak więc sfailowaliśmy. No, trzeba stąd uciec U F O.
Wiktorze, da, daj mi prowadzić, bo ty nas zabijesz.
<laughs>
I odlecieli beze mnie. Dobra, jestem. Leć tym, leć tym, uciekaj. Czy nie róbcie tego, co my. Zróbcie to na odwrót. Kukurydziany na samym końcu, no chyba że bierzecie U F O. O! Co za kula szpiegula jakaś. Zbierz urządzenie obcych. Nic nie widać.
Jest.
Jest? O, statkiem. No i trzeba jeszcze jeden zebrać. Kukurydziany na samym końcu. Gdzie ty to graffiti malujesz?
Na powietrzu.
Nieźle.
I czwarta kula szpiegu, no, czy tam trzecia. Czwarte to będzie to urządzenie obcych. Mm, Slone już nas słyszy. I część zainstalowana. Teraz nas przeniesie w czasie.
A, no i co?
Aha. No i to by było na tyle z zadań legendarnych tygodnia dwunastego. Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej Wazzigaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!